Pewien alkan, którego achiralne cząsteczki, czyli mówimy tutaj, że nie mamy czterech różnych podstawników, będziemy mieć takie same podstawniki, mają rozgałęziony łańcuch węglowy. W temperaturze T i pod ciśnieniem P jest gazem i ma gęstość pięćdziesiąt razy większą od gęstości wodoru wyznaczonej w tych samych warunkach. W reakcji chlorowania tego alkanu może powstać sześć różnych monochloropochodnych, będących izomerami konstrukcyjnymi, bez uwzględniania stereoizomerów. Oblicz liczbę atomów węgla w cząsteczce opisanego alkanu oraz napisz jej wzór półstrukturalny grupowy. Ok, no to musimy sobie rozpisać. Mamy mało tych danych, ale damy sobie radę. Gęstość wodoru zależy oczywiście od masy molowej wodoru na objętość. To teraz, jak weźmiemy sobie gęstość alkanu, ma gęstość pięćdziesiąt razy większą, czyli albo robimy pięćdziesiąt razy, albo to nam wskakuje do mianownika i tego możemy sobie przekształcić i wyliczyć M alkanu, że to będzie gęstość alkanu razy V. Ok, czyli M alkanu to to razy V. Te V-ki nam się tu oczywiście skracają. Mamy pięćdziesiąt mas molowych wodoru. Masa molowa cząsteczki wodoru to oczywiście dwa gramy na mol, czyli mamy pięćdziesiąt razy dwa gramy na mol. Daje nam to masę molową tego alkanu.
Ok, tyle byliśmy w stanie na razie wycisnąć tej jednej danej. To teraz wzór ogólny alkanu to C N H dwa N plus dwa. Wyliczmy sobie teraz masę molową z tego. C to dwanaście razy niewiadoma ilość, czyli N. Tutaj mamy wszystko razy jeden, bo to jest właśnie masa molowa wodoru, czyli mamy dwa N plus dwa. A to będzie czternaście N plus dwa. To oznacza, że te czternaście N plus dwa to jest ta masa molowa naszego alkanu i tworzy nam się tutaj równanie. Zatem mamy siedem. No to mówimy tutaj o C siedem A razy dwa, czyli czternaście, dodać dwa, szesnaście. Ok, wracamy do danych z zadania. W reakcji chlorowania tego alkanu może powstać sześć różnych monochloropochodnych. To oznacza, że w łańcuchu głównym będziemy mieć sześć atomów węgla. Cząsteczki muszą być achiralne, czyli nie możemy mieć tutaj symetrii. To bierzemy sobie w ten oto sposób. Raz, dwa. Tutaj sobie przyczepimy grupę C H trzy, aby nie było tej symetrii. Nie możemy jej oczywiście dać po środku. Też mamy trzy atomy węgla. cztery, pięć, sześć i siedem. Teraz sobie sprawdzamy wodory. sześć, siedem, dziesięć i jeszcze sześć, czyli szesnaście. Oczywiście tą grupę możecie dać sobie oczywiście z tej strony. Nie będzie tutaj żadnego problemu.